Witajcie. Dzisiejszy odcinek z Arkiem z Yokohamy, który jest też autorem, czy też właścicielem kanału Milion Opon Blog, które możecie znaleźć, zobaczyć na YouTubie, czy też na Instagramie. Dzisiaj pokażemy Wam gamę, czy też portfolio opon Yokohama na sezon zimowy oraz całoroczny, no bo opony całoroczne to jakby pełnoprawnie są też oponami zimowymi. A więc pokażemy Wam, który model dla kogo, czym one się różnią, tak aby łatwiej było Wam po prostu dokonać wyboru. Nie przedłużając, zaczynamy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Poznaliśmy się już podczas wcześniejszych odcinków, gdzie kręciliśmy gamę Advan i Geolandar. Dzisiaj, tak jak wspomniał Robert, przyjrzymy się oponom skierowanym w segmenty opon właśnie zimowych i całorocznych.
No i na pierwszy ogień, wydaje mi się, pójdą opony zimowe, później sobie przejdziemy do całorocznych, całorocznych szosowych i całorocznych tych bardziej dla amatorów jazdy w terenie, entuzjastów.
Entuzjastów, tak, zdecydowanie tak, tak, to też jest bardzo ważny segment, który się rozwija ostatnio w Polsce, także śledźcie do końca nasz film.
Dokładnie tak, a my bierzemy na stół nasze opony. Po mojej stronie mamy tutaj nowość albo po prostu oponę aktualną, tak?
Tak, aktualny, aktualny bieżnik.
Jest to model BluEarth Winter V dziewięćset sześć, który występuje również w wersji dla S U V-ów. Model jest produkowany od piętnastu do dwudziestu trzech cali, więc jest to jeden z niewielu modeli, który jest produkowany w tak wysokich średnicach jak dwadzieścia trzy cale.
Tak, dokładnie. No te samochody ostatnio bardzo nam urosły. Popularność S U V-ów rośnie, można powiedzieć, praktycznie z dnia na dzień. W związku z tym my jako producenci opon też musimy produkować opony i wyposażać je w opony zimowe właśnie. Stąd też dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy cali średnicy nikogo już dzisiaj nie przerażają.
Tak, no i tutaj po naszej, po mojej lewej stronie, tutaj przed Arkiem, mamy tutaj poprzednika, model V dziewięćset pięć, który dalej jest dostępny na rynku, natomiast powoli już jest zastępowany nową generacją. Jak możemy tutaj zobaczyć, tylko tak pokrótce powiem, oczywiście bieżnik się zmienił, lamelki zostały mniej więcej takie same, jeżeli chodzi o ich kształt, pewnie też tutaj zachowanie, no bo coś, co się sprawdza, to tego się raczej nie zmienia.
Dokładnie tak, no.
Natomiast to, co się tutaj zmieniło, to na pewno jest bieżnik nieco bardziej tutaj ym, dostosowany pewnie do też śniegu, czy też mokrej nawierzchni, albo bardziej do aktualnych warunków drogowych, które się zmieniają z roku na rok, prawda?
Tak, dokładnie, no. Te oczekiwania też kierowców zmieniają się bardzo, więc producenci muszą konstruować opony w ten sposób, żeby wychodzić jak gdyby naprzeciw tym konstrukcjom. I tutaj, jak wspomniałeś o lamelach na przykład, jest dosyć ważne, żeby W drugim, w trzecim roku użytkowania y, móc spokojnie, bezpiecznie użytkować sobie te opony i może sobie tutaj zobaczmy, y, jak te opony są nacięte. Akurat w tym przypadku Yokohama nacina opony do podstawy bieżnika, więc sobie tutaj takim fachowym rozwierakiem, jak zrobimy, można sobie y, obejrzeć, że do podstawy bieżnika, czyli tutaj na tej wysokości kończy y, nam się lamelka i identycznie jest, y, zostało to przeniesione do aktualnego produktu, czyli do dziewięćset sześć.
Także jak widzicie, tutaj opony Yokohama będą sobie dawały radę nawet jeżeli jakby zużyjemy je poniżej tych czterech milimetrów, co jest ważne, bo przynajmniej mamy pewność, że tutaj pod tą marką, pod tymi oponami kryje się jakość i będzie ona z nami do samego końca opony, co nie zdarza się u wielu producentów, a sprawdziliśmy sobie tutaj poza kamerami we wszystkich oponach, niezależnie czy to były opony całoroczne do suwów czy ateki, wszystkie lamelki są nacięte do samej podstawy, także mamy tutaj gwarancję jakości i długotrwałości, tak, żywotności opony.
Tak, dokładnie.
Ja sobie tak jeszcze z ciekawości sprawdzę tutaj wysokość bieżnika, chociaż tu będzie dosyć trudno, bo tutaj są te wypustki, nie?
Dokładnie. To... Tak, dokładnie. No, opona jest nowa, więc technologicznie yy, jest niełatwo.
Także tutaj może być <laughs> ciężko mi to zrobić, ale
Powinno być osiem milimetrów.
tak, jest tutaj w granicach ośmiu milimetrów.
Dokładnie.
Sprawdzimy sobie też w drugiej oponie, z czystej ciekawości, mimo że to już jest model, który nas będzie opuszczał, ale tu też mamy w granicach ośmiu milimetrów, więc to jakby zostało, no bo jednak na, na zimę tutaj te opony muszą mieć troszeczkę więcej tego bieżnika.
To jest tak, zdecydowanie niż opony letnie masz na myśli pewnie, tak? No bo letnie już y, zdarzają się producenci, którzy poszli już tą drugą stronę zupełnie, więc te opony nieraz mają tylko sześć milimetrów, sześć z groszem. Natomiast w oponach zimowych jest też ważne z racji tego, że, że jak powiedział Robert, do czterech milimetrów przyjmujemy to zużycie, to bezpieczeństwo, gdzie jeszcze to robi robotę, gdzie Yokohama, gdzie ma te cięte, cięte klec, klocki, przepraszam, do podstawy bieżnika, jeszcze są w stanie pracować i widzimy te nacięcia, czyli te szlaczki, kolokwialnie mówiąc tutaj na tych oponach jeszcze będą widoczne i one będą zdecydowanie robiły robotę i na mokrej nawierzchni, ale również na zaśnieżonej.
I tutaj mi też trochę wyprowadziłeś z błędu, bo patrząc tak na tą oponę jakby z zewnątrz i widząc to, że tutaj jakby ten klocek, bo w klocku lamelki są przerwane, myślałem, że to będzie jakby sprawiało na śniegu niejakie trudności, że się może ślizgać. Natomiast no już jakby teraz wiem, że z powodu tego, że one są nacięte do samego końca, gdyby to było jakby szło przez cały bieżnik, nie mielibyśmy tutaj tej sztywności na zakrętach, sztywności bocznej, więc no jakby tutaj wszystko w oponie ma, że tak powiem, mieć ręce i nogi, ma swoje jakby odzwierciedlenie no, w tym, jak opona się będzie zachowała w przeróżnych sytuacjach na drodze.
Tak. No dokładnie tak jest. No zawsze sobie musimy, drodzy widzowie, wyobrazić, że odcisk takiej opony to jest mniej, mniej więcej powierzchnia naszej dłoni i w związku z tym ta powierzchnia tutaj musi nam robić robotę, tak? Te wszystkie nacięcia, lamelki, rowki i te klocki muszą być na tyle responsywne po to, żeby przenieść moment obrotowy, ale też zahamować we właściwym momencie.
Z tego, co tutaj też zauważyłem, a wiem, że wie, wielu z Was, widzów, zwraca na to uwagę, możemy tutaj zobaczyć tak w jednej, jak i w drugiej oponie ranty ochronne. E, Tutaj wydaje mi się, no, odstają. Jest takie tutaj lekkie, lekkie takie wcięcie, także nie wiem, czy to występuje we wszystkich rozmiarach, natomiast no, producenci to konstruują tak, że w tych rozmiarach, w których to powinno być, takie ranty ochronne się daje, ponieważ no, nie w każdym rozmiarze ma to po prostu sens.
Tak, jest tutaj, tak, tak. Tak, dokładnie. No jeżeli tutaj mamy ten profil opony generalnie wyższy, to zazwyczaj rant ochronny nie występuje, natomiast z, z, idąc dalej w las, yy, czyli jak się nam profil zmniejsza, tutaj akurat jest profil czterdzieści pięć, to zdecydowanie taki rant jest potrzebny, no po to chociażby, żeby ochronić naszą yy, felgę.
Dokładnie tak. Wydaje mi się, że tutaj, no co, jeżeli chodzi o opony V dziewięćset sześć czy dziewięćset pięć, jeszcze byś chciał coś powiedzieć, bo jesteś użytkownikiem tych opon, więc pewnie...
Tak, też, też użytkuję od kilku lat te opony na kilku samochodach, no i służbowym oczywiście, siłą rzeczy, więc nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń przy różnych prędkościach i y, mieszkam pod Krakowem, więc y, są bardzo, bardzo trudne warunki, które możecie zobaczyć gdzieś tam na moim kanale też, jak to jest użytkowane, jak sobie dajemy radę w takich trudnych, śnieżnych warunkach, ale też na co dzień jeżdżąc autostradami na mokrej nawierzchni z dużymi prędkościami, spokojnie sobie dają radę. No w końcu to są japońskie opony segmentu premium.
I właśnie a propos tego premium, chciałbym tutaj Cię coś podpytać, bo mamy tutaj oponę, nówkę sztukę nieśmiganą z dwudziestego czwartego roku bodajże. I tutaj model jest z połowy dwudziestego pierwszego, znaczy ta opona. I chciałem powiedzieć właśnie jakby tym, którzy nie wiedzą, co oni mają rozumieć pod kątem premium. I czy, też czy taka opona z dwudziestego pierwszego roku, czy na przykład ty byś na niej jeździł, no bo wiele osób jednak na to w jakiś tam sposób zwraca uwagę, twierdzi, że te opony są gorsze.
Tak, zgadza się. Dziennikarze czy, czy w ogóle yy, opiniodawcy yy, poszli w tym kierunku, żeby mówić o tych dotach tak zwanych i o starzeniu się opony. Oczywiście każda opona się starzeje. Yy, szacuje się, że opony zimowe z racji tego, że mają dużo bardziej miękką mieszankę, starzeją się nieco szybciej, ale to podczas użytkowania, jeżeli one są narażone na warunki atmosferyczne, szczególnie na promienie słoneczne. Opona przechowywana w dobrych warunkach właściwych, suchych, tak jak powinny być według polskiej normy przechowywania opon, nie powinna mieć jakichś znaczących różnic. Według badań specjalistów. Mówi się o tym, że rok użytkowania na samochodzie to jest mniej więcej, yy, źle powiedziałem, odwrotnie, tak, odwrotnie.
Tak, tydzień użytkowania na samochodzie to jest rok leżenia na magazynie.
To jest rok leżenia na magazynie, więc taki to jest przelicznik, można spokojnie sobie zastanowić po to, żeby sobie uzmysłowić, że ten dot nie do końca jest złym takim zjawiskiem. Zresztą takich starszych opon nie ma też za wiele na rynku, a możemy je kupić w korzystnej cenie.
Tak, i jeździ na nich tak samo długo.
Dokładnie tak. I bez obaw o bezpieczeństwo czy jakieś zachowanie, bo dobrze przechowana opona no, jest tak samo skonstruowana, nic się jej de facto nie dzieje.
Tym bardziej, jeżeli mówimy o produktach, produktach premium, które, gdzieś, które tutaj właśnie w mieszance, w gumie mają więcej tych bogatszych składników, tych antystarzeniowych, za które właśnie się płaci, bo to jakby idzie jakby z, razem z ceną, tak?
Dokładnie tak, tak, bo ta technologia rzeczywiście, rzeczywiście tak jest, tak, także to nie jest tylko cena w oponie, natomiast wszystkie te składniki, które tutaj widzicie, yy, kauczuk, yy, jakieś uszlachetniacze, sadza, tu nie mamy ich wszystkich oczywiście, ale pamiętacie pewnie z poprzedniego odcinka nasze kuleczki odbijające się tutaj. Yy, to wszystko, ten miks cały, yy, mieszanka, która jest yy, w przypadku Yokohamy mieszana w nanotechnologii, czyli dbamy o to bardzo, żeby w mikro, w, w nanoskali była ona bardzo dobrze zmieszana i odpowiadała bezpośrednio, była bardzo responsywna na akurat zadane warunki w tym momencie, po których się poruszamy.
Tak, i żeby jakby w każdym tutaj milimetrze sześciennym opony było jakby ta, taki sam skład, żeby ona była jak najbardziej, tak,
Dokładnie tak, tak. I jednorodność, tak, żeby ta guma była jednorodna, to jest dosyć ważne.
żeby była po prostu przewidywalna i nawet już po tych powiedzmy pięciu latach e, opony premium dalej będą zachowały się tak jak w momencie kupienia, a takie budżetowe, e, no mimo wszystko te, tą swoją jakość z roku na rok ona będzie spadać, więc taka jest różnica między premium a oponami ekonomicznymi.
Mm. Dokładnie tak. No i to też yy, nacięcie trójwymiarowych lameli, które tutaj Wam pokazywaliśmy, też o tym świadczy, że tam jeszcze ma co jak gdyby się drapać w tych trudniejszych warunkach.
Tak, w, u niewielu producentów, albo może ci producenci jak Yokohama, którzy docinają do samego końca, do podstawy bieżnika, są, wydaje mi się, mniejszością. Raczej...
Nie jest to popularne rozwiązanie, bo jest trudne, dosyć konstrukcyjne i yy, no, jest to pewnego rodzaju też kompromis, ale w związku z tym, yy, jak masz te cztery milimetry bieżnika, dalej jesteś w stanie bezpiecznie podróżować.
Dobra, yy, wydaje mi się, że o oponach typowo zimowych możemy już zakończyć. Weźmiemy teraz opony całoroczne, ale do przeznaczenia drogowego, czyli typowo na szosę, sto procent na szosę.
Dokładnie.
A więc tak, wracamy z oponami całorocznymi do samochodów, czy tam do użytkowania typowo na szosę. Z mojej strony mam tutaj oponę Yokohama A W dwadzieścia jeden i po mojej lewej stronie przed Arkiem jest Geolandar C V cztery S G zero sześćdziesiąt jeden. I no tak, opony oczywiście się od siebie różnią, jak widzimy, Tutaj mam bieżnik kierunkowy, tutaj jest bieżnik asymetryczny. Co ciekawe, po stronie zewnętrznej, przez to, że właśnie jest to bieżnik asymetryczny, mamy tam ściankę boczną taką delikatnie zmodyfikowaną, która ma nam pomagać w, podczas...
Trudniejszych momentów, nazwijmy to, trudniejszych momentów, oprócz oczywiście strony wizualnej, bo też ten design boku, zobaczcie, że może się podobać.
Do, dokładnie tak. Dokładnie tak. No i też tutaj w sumie jest jedna rzecz, co mnie troszeczkę zdziwiła, bo mówiłeś, że te opony jakby ze swoim przeznaczeniem, opona Geolandar do y, suwów jest bardziej nastawiona na jazdę po śniegu y, od wersji A W dwadzieścia jeden, która jest, wydaje mi się, jedną y, z, zimu, z opon całorocznych, które najlepiej sobie radzą w warunkach zimowych, na lodzie czy też na śniegu, a, a mimo to ta wersja radzi sobie od niej lepiej.
Zdecydowanie uważamy, że tak będzie, ale też jest zupełnie inne przeznaczenie. Ja bym w ogóle jeszcze się cofnął na chwilę do, do samego pomysłu na skonstruowanie opon całorocznych, jeśli można.
Śmiało. Oczywiście.
I powiedział Wam, jakie są pomysły, czy idea w ogóle powstania opon. Otóż część producentów przy konstruowaniu opon całorocznych zdecydowało się na wersję zrobienia z opony letniej trochę opony zimowej, natomiast część producentów, druga, którą my też tutaj reprezentuje, prezentujemy Wam dzisiaj, czyli Yokohama, zdecydowaliśmy się z opony zimowej zrobić troszeczkę letnie, letnią, więc te zupełnie dwa sprzeczne ze sobą jak gdyby argumenty też potem odzwierciedlają zachowanie tej opony na drodze. I w tym przypadku to, co wspomniałeś właśnie o śniegu, o tych trudniejszych momentach, zdecydowanie powinno się lepiej odbywać w tych warunkach najcięższych, w których chyba jest najbardziej niebezpiecznie, tak mi się wydaje, niż na przykład na trzydziestostopniowym upale.
Tak, właśnie te, też e, tak samo myślałem, że właśnie opony całoroczne, które dadzą nam większą pewność na śniegu, czy też właśnie w takich warunkach no, trudniejszych niż zwykła sucha nawierzchnia.
No trudnych.
E, no jednak e, tutaj jest kwestia bezpieczeństwa, a na suchej poradzi sobie prawie każda opona, tym bardziej, że mimo wszystko bardzo dużo osób jeździ na oponach zimowych latem, bo chcą jeszcze sobie tam gdzieś wykorzystać, bo jeszcze jest więcej bieżnika, a, a nie chcą zużywać swoich letnich, więc wydaje mi się, że tutaj opony całoroczne na ten klimat, jaki jest, czyli mamy rano te dwa, dwa stopnie powiedzmy, mimo że jest sucho, opona letnia się już będzie ślizgać, co też mówiłeś, że tutaj jadąc zauważyłeś na rondzie w niejednym samochodzie.
Dokładnie tak. No, codziennie to obserwujemy na skrzyżowaniach. Zwróćcie sobie Państwo uwagę, że te, te opony koła jak gdyby się obracają podczas ruszania, szczególnie gdy ktoś szybko chce opuścić skrzyżowanie i rusza, bo się zaświeciło nagle zielono, a przeglądał sobie telefon, czego nie można oczywiście robić w międzyczasie, spóźniony już jak gdyby do pracy, yy, czy też na randkę.
y, śmiga sobie i te koła się obracają. Przy oponach zimowych to zjawisko przy tych temperaturach, o których ty teraz mówisz, czyli takich poniżej dziesięciu stopni Celsjusza, już nie występuje, bo to też jest inna mieszanka. A w oponach całorocznych akurat tutaj mieszanka została wykorzystana z tej poprzedniej, która tutaj była przed chwilą yy, na stole, że tak powiem.
Tak, z, z opony V dziewięćset pięć mamy tutaj mieszankę w modelu BluEarth cztery S A W dwadzieścia jeden. Co ciekawe, albo co ważne, on jest produkowany w rozmiarach od czternastu do dwudziestu dwóch cali, ta opona y, siedemnaście do dwudziestu.
Tak, dokładnie. No, mhm.
I, i powiedz, bo jakby te rozmiary się przeplatają, jakby w tym samym rozmiarze jest szansa kupić jedną i drugą oponę.
Tak, może zdarzają się takie rozmiary rzeczywiście, że może, może sobie użytkownik wybrać, czy chce typową oponę taką z, o konstrukcji uniwersalnej, ale bardziej do samochodów osobowych, bo też trzeba pamiętać, że te suwy, cięższe samochody, też jest bardzo duża baza jak gdyby takich crossoverów, które różnią się w zasadzie tylko środkiem ciężkości, one są nieco wyżej podniesione niż takie zwyczajne auto osobowe. Natomiast ta konstrukcja jest typowo dedykowana z myślą już, nawet konstrukcja takiej opony, jak sobie tutaj spróbujemy ugnieść ten bok opony, jest zupełnie inna niż takiej oponie osobowej, więc wtedy y, dedykowanym takim produktem po to, żeby sprostać tym cięższym warunkom pracy, ciężkim wymaganiom, zdecydowanie polecam ten. Natomiast jeżeli w takim rozmiarze akurat występuje też ten rozmiar, to, to macie Państwo do wyboru, one też spełnią parametry, ale być może będą niuanse, na które Wy bardziej zwrócicie uwagę i będziecie chcieli bardziej gdzieś sobie zjechać tam w trudniejsze momenty i ta opona, zobaczcie tutaj, jakie duże ma rowy takie zygzakowate i to jest asymetryczna, która powinna nam zrobić też wtedy fajną robotę, nawet jeśli nie macie napędu cztery razy cztery.
Czyli tak, w przypadku opon Yokohamy, jeżeli macie samochód typu S U V, to w zimówkach są dopiski właśnie S U V na oponie, a jeżeli chodzi o opony całoroczne, to raczej iść w stronę serii Geolandar.
Dokładnie. Zdecydowanie, dedykowanej właśnie do suwów, do crossoverów, natomiast no, tak jak wspomniałeś o tych rozmiarach, tutaj zaczynamy od siedemnastu cali, więc te suwy występują już w zasadzie na takich rozmiarach i większych, natomiast tutaj jest dedykowana za ten, ale oczywiście co kto woli.
Dokładnie. No tak, oczywiście tutaj nikomu nie nakażemy kupować takiej, nie narzucimy.
Nie narzucimy dokładnie.
Ja sobie tutaj sprawdzę tylko na środek osiem trzydzieści trzy, czyli nawet więcej niż w oponach zimowych.
Polecamy, ale, ale nie nakażemy. Mhm.
Gdzieś tutaj troszeczkę dalej. osiem zero pięć, także cały czas tutaj te osiem milimetrów jest więcej w tej oponie. No bo też jakby ta, ta opona będzie miała więcej przed sobą wyzwań niż opony zimowe, więc też tutaj,
No zdecydowanie opony całoroczne mają trudniejsze warunki pracy niż typowe sezonówki typu lato.
tutaj mamy aż osiem sześćdziesiąt sześć, a mierzyłem bardziej z boczku. Zobaczymy sobie na środeczku, gdzie powinien być bieżnik najwyższy.
osiem sześćdziesiąt dwa podobnie, więc tutaj widzimy, że, że ten bieżnik jest raczej taki właśnie spłaszczony, jako to też asymetryczna wersja do S U V-ów, także może to też mieć znaczenie. No i też to, co mówiliśmy na początku, nawet opony całoroczne tu też mają lamele cięte do podstawy.
Dokładnie tak jest i no, mimo to, że się domniemuje, czy zaleca się używanie takich opon, tak jak opon zimowych, jak wspomniałeś wcześniej, czyli do czterech milimetrów głębokości bieżnika, no to zobaczcie, jak tutaj mamy osiem przecinek sześć głębokości, więc mamy ponad cztery milimetry do jeżdżenia i, i naprawdę kilka sezonów można na tym przejeździć.
Tak jest. Dobra, myślę, że możemy sobie przejść teraz do tych opon bardziej hardkorowych. Czy, czy jest coś, co byś chciał tutaj dodać?
Myślę, że na tyle. Przejdźmy do tych opon dla entuzjastów cztery razy cztery, dla tych, którzy chcą wjechać z trasy nieco, tak dokładnie.
Tak, którzy sobie lubią zboczyć z utartych szlaków. Tak jest. A więc tak, przed nami opony serii Geolandar, opony całoroczne. Tutaj znany wszystkim model G zero piętnaście i tutaj następca w wersji L T, czyli, czyli tej takiej z wyższym bieżnikiem, z tym bieżnikiem bardziej agresywnym. Jest to model G zero osiemnaście A T cztery, który przyjechał do nas tutaj rzutem na taśmę.
Tak.
Udało nam się go właśnie zdjąć z samochodu dopiero co.
Prosto z samochodu i wierzcie mi, dokładnie tak było. Robert przed chwilą go dosłownie przyniósł.
Właśnie się obawialiśmy, w którym miejscu będzie na samochodzie, bo gdyby był na samym końcu, nie byłoby szans, żeby go zdjąć. Natomiast była to chyba ostatnia zapakowana opona, bo po prostu wyjęliśmy ją bez żadnego problemu, także szczęście po naszej stronie.
Logistyka się spisała, mogę powiedzieć.
Tak jest.
Naprawdę wczoraj była zamówiona i, i fajnie, super, ekstra.
A więc tak, wersja G zero osiemnaście będzie zastępowała wersję L T G zero piętnaście, ale w przyszłości wyprze ją całkiem?
Dokładnie. Docelowo tego dzisiaj jeszcze nie wiemy. Skupiliśmy się na razie na tych, jak ty to ładnie nazwałeś, hardkorowych zastosowaniach opon tych delikatnych A T.
Mhm.
Powiedzmy, więc zobaczcie, że te konstrukcje tutaj bieżnika są zupełnie inne i szczególnie może się ta konstrukcja spodobać kierowcom pick-upów, którzy nie chcą inwestować w oddzielny komplet opon letnich i oddzielnych zimowych, bo te opony są też w wersji całorocznej, czyli posiadają na boku tą homologację, czyli śnieżynkę z trzyszczytową górką i może, można na nich podróżować w zimie. Też mają, zobaczcie, jakieś lamele tutaj, więc to nie są same takie typowe klocki. Mimo to, że ten nowy produkt jest bardziej skierowany do tych ciężkich, cięższych samochodów, bo tak jak wspomniałeś, jest w wersji L T, czyli Light Truck, do lekkich y, ciężarówek, do lekkich y, trucków, do pick-upów przede wszystkim. Myślę, że idealnie tutaj się wpisuje dosyć popularny taki pick-up, y, który w Polsce jest użytkowany, czyli Raptor.
Mhm. No i tutaj, co możemy zauważyć w obydwu tych oponach, mamy tutaj takie, powiedzmy, wzmocnienia ścianki bocznej.
które właśnie mają nam tutaj wspomagać, gdybyśmy właśnie wjechali jeszcze w jakieś, nie wiem, większe błoto, czy też może nawet w śnieg, lub gdybyśmy musieli spuścić tutaj właśnie powietrze i te, te boki nam troszkę wyjdą, że po prostu opony nam y, nie zniszczyło, żebyśmy po prostu później po dopompowaniu, co będzie trzeba <laughs> zrobić prędzej czy później, żeby można było po prostu ruszyć na oponie niezniszczonej, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. No też ona jest specjalnie wzmacniana. Pod warstwą bieżnika znajduje się opasanie tak zwane nylonowe, które nam niweluje te ewentualne zniszczenia i przebicie takiej opony, więc ona jest zdecydowanie, ta, ta konstrukcja opon A T Geolandera jest bardziej odporna na jakieś uszkodzenia, no bo też, jak Robert wspomniałeś, są trudniejsze warunki użytkowania. Tutaj zobaczcie, że ta konstrukcja jest taka bardziej zdecydowanie agresywna i te opony dużo więcej zniosą yy, jakichś trudniejszych momentów.
Tak jest. Pokażę Wam tutaj, jaką wysokość mają te opony. Nie ma co ich porównywać, bo to nie jest wersja L T, tak jak ta.
Tak, dokładnie, tu jest akurat zwykła.
Natomiast żebyście wiedzieli, ile mają jedne i drugie, tutaj mamy w granicach dwanaście i pół milimetra, ale też nie wiem, czy nie trafiłem tutaj przypadkiem na te takie wypustki, które mają nam dawać większą sztywność opony.
Mhm.
No, wydaje mi się, że jest tutaj w granicach tych właśnie dwanaście i pół milimetra, no, nawet pod trzynaście, w zależności w którym miejscu się zrobi, bo jakby opona nie jest idealnie taka sama na całej jej płaszczyźnie, więc no powiedzmy,
Zobaczcie, że jest różnica, bo do takich tradycyjnych opon, o których mówiliśmy, całorocznych, to tam było osiem milimetrów z kawałkiem, tak?
mhm, to jest o połowę więcej.
Więc jest duża różnica. To jest opona już A T z możliwością też użytkowania w warunkach zimowych.
Wyszło niecałe siedem, ale coś źle.
O to chyba nie...
dziewięć przecinek siedem, tak, musiałem trafić w jakieś tam około dziesięć milimetrów w wersji bez L T.
Tak, tak około dziesięć milimetrów około powinien mieć ten bieżnik, tak. Natomiast to jest tak, natomiast jeżeli chcecie zobaczyć, jakie są różnice w tym znakomitym, mającym ponad sto rozmiarów bieżniku G zero piętnaście, to zachęcamy też do filmu, który zobaczycie w przebitce, który w, na kanale SklepOpon został nakręcony, czym się różni ta wersja zwykła G zero piętnaście od wersji L T, bo naprawdę są też różnice również wizualne, nie tylko głębokości bieżnika.
Dokładnie tak. Jest tam chyba różnica kilku milimetrów właśnie na wysokości, więc no
Tak, dokładnie, no trzy milimetry różnicy jest i ona wtedy jest bardziej zbliżona głębokością do tej opony, czyli L T Light Track.
dokładnie tak. A więc tak, to było tyle, jeżeli chodzi o opony zimowe, czy też całoroczne z Yokohamy, żeby tutaj nie przedłużać. Jeżeli będziecie jakieś mieli pytania, to oczywiście zadawajcie w komentarzach, tak ja, czy też Arek. Na pewno postaramy się Wam na większość z nich odpowiedzieć, bo są takie pytania, na które odpowiedzieć się czasami nie da, bo to już właśnie mówiliśmy, że jest tak dużo zależności między użytkowaniem samochodu, rozmiarami, czy też nawet samym samochodem, że niestety nie da się wszystkiego powiedzieć tak jeden do jeden.
Tak, dokładnie. No i oczywiście oczekiwania użytkowników są bardzo, bardzo różne.
Dokładnie tak. Także dziękujemy Wam bardzo za uwagę, no i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, cześć!
Dziękujemy bardzo, cześć.
Pytanie, coś, co, co jeszcze tutaj chcemy? Czy nie? Czy kończymy? Ile tam? Yy, e, to wystarczy.
dwadzieścia pięć minut.
Tak?
No, zdecydowanie.